Dziś jest siedemnastego grudnia, czwartek. Dziś otwierasz drzwi numer siedemnaście i dowiadujesz się, żeby uważać zawsze na to, co się mówi. Mówić tylko takie słowa, które budują, a nie które niszczą. A dlaczego? To jest podcast opowiadania adwentowe, a to jest opowiadanie pod tytułem Złamane drzewo. Przeczytałam niedawno artykuł, w którym napisano, że na pewnej wyspie jej mieszkańcy mają szczególny sposób wycinania drzew. Jeżeli drzewo jest za duże na ścięcie siekierą, mieszkańcy przewracają je krzykiem. Tak było napisane, naprawdę. Tylko drwale ze szczególnymi uprawnieniami skradają się do takiego drzewa o świcie i nagle krzyczą na całe gardło na nie. To nie jest taki zwykły krzyk. Oni to drzewo obrażają, wołają. Ty najbrzydsze drzewo na świecie, takie krzywe, nawet prosto rosnąć nie potrafi. I tak dalej, i tak dalej. Wyśmiewają je. Ty grubasie, wołają i tak przez trzydzieści dni. Potem drzewo umiera i przewraca się. Robią tak, bo według nich drzewo to istota żywa, która ma duszę i takie złe traktowanie zabija duszę drzewa. Zgodnie z tym, co mówią mieszkańcy, ta metoda zawsze działa. Biedni, prymitywni i zabobonni ludzie, prawda? Krzyczenie na drzewa i wyśmiewanie, wyobrażacie sobie, jakie to prymitywne? Niemądrzy są mieszkańcy tej wyspy, prawda? Bez współczesnej technologii i nowoczesnego wykształcenia. My, ludzie wykształceni i nowocześni, nie krzyczymy na drzewa. My krzyczymy na przedmioty i na ludzi. Czasami krzyczymy na komputer, jak nie chce tego robić, co się chce. Nazywa się go złomem, albo można też walić w monitor. Mój sąsiad często wrzeszczy na swój samochód, czasem go nawet kopie po, owo- po oponach. Woła: ty gracie jeden. Tego lata słyszałam go, jak przez długi czas wrzeszczał na swoją drabinę, która mu się składała w nieodpowiednim momencie. Dorośli, szczególnie mężczyźni, często, gdy jadą samochodem, krzyczą i obrażają innych kierowców. Krzyczymy też na najbliższych. Im chyba obrywa się najwięcej. Krzyczymy i mówimy brzydko na siostrę albo na brata. Zdarza się wam czasami? Zastanawiam się, co to daje. Maszyny i samochody po prostu stoją tam, gdzie stały i zwykle nie zmieniają swojego działania. Nawet kopanie w opony nie pomaga. Jeśli chodzi o ludzi, no cóż, to już chyba inna sprawa. Ci prymitywni mieszkańcy wyspy mogą mieć trochę racji w tym zabijaniu duszy żyjącego stworzenia. Bo słowo Słowa mają ogromną moc, a złe słowa mają ogromną złą moc. Nie wiem, czy naprawdę są w stanie złamać drzewo, ale na pewno mogą złamać komuś serce. Pamiętaj, zawsze uważaj na to, co mówisz. Mów tylko takie słowa, które budują, a nie niszczą. To już jest koniec tej opowieści. Dzisiejszy dzień przybliża nas do tych pełnych miłości i radości świąt. Dobranoc.